W ubiegłym tygodniu prezentowaliśmy Państwu remonty kamieniczek w rynku. Gmina Jawor wystartowała już z remontami naszych zabytków. Wieża Strzegomska, dach na zamku i mury obronne przy ulicy Chrobrego to początek remontów zabytków naszego miasta.
Rozpoczynamy, myślę, trzy całkiem niemałe inwestycje w nasze jaworskie piękne zabytki. Wydamy prawie 800 tysięcy złotych na tę pracę, czyli myślę, że nie mała suma, a będą dotyczyły trzech naszych głównych i bardzo zresztą widocznych zabytków. Myślę tutaj o Baszcie Strzegomskiej, na którą został rozstrzygnięty już przetarg i wyłoniony wykonawca, jak również podpisana umowa, oraz o Zamku Piastowskim. Myślę tutaj o wymianie eternitowego dachu i tej części dachu przy wieży, gdzie również został wyłoniony już wykonawca, umowa będzie podpisana lada moment, oraz fragment murów obronnych przy ulicy Chrobrego.
Na najbliższej sesji radni miejscy uchwalą gminny program opieki nad zabytkami.
Jawor posiada bardzo wiele zabytków, które dzielimy zgodnie zresztą z ustawą o ochronie zabytków. I tutaj by trzeba w pierwszym rzędzie wymienić te zabytki, które są objęte wszelkimi rygorami prawnymi wynikającymi z odpowiednich aktów prawnych i wpisane do rejestru zabytków. I takich zabytków jest na terenie Jawora 101. Oprócz tego są obiekty o wysokich walorach kulturowych. To głównie tutaj chodzi o zabytkowe kamieniczki i takich obiektów na terenie gminy mamy aż 382. Także naprawdę miasto, można powiedzieć, kapie od zabytków. Jest to dla nas wielka, wielka wartość i wielkie dziedzictwo, ale jednocześnie wielkie wyzwanie i wielki kłopot. I tak jak powiedziałem, w tej chwili zaczynamy te inwestycje trzy, prawie 800 tysięcy złotych, ale jest to naprawdę kropla w morzu potrzeb, jeśli chodzi o jaworskie zabytki. Ale kiedyś trzeba zacząć, myślę, że zaczynamy i myślę, że zaczynamy całkiem nieźle, także będzie to widoczne, powinniśmy być z tego zadowoleni, będzie inaczej, zmieni to obraz zamku, Baszty Strzegomskiej, jak również przepięknego fragmentu murów obronnych.
Z ustaleń z konserwatorem zabytków wynika, iż baszta strzegomska zostanie odrestaurowana do stanu sprzed jej uszkodzenia. Niestety nie wyraził on zgody na zamontowanie hełmu, który według legendy został z niej zerwany podczas wielkiej nawałnicy. Szkoda, gdyż byłaby to dodatkowa atrakcja wieży witającej gości od strony Strzegomia, zwłaszcza że można by było dopisać legendę, w której ów hełm powraca na tę basztę po nawałnicy z lipca 2009 roku.